Przykładowo gdzieś tam wyjeżdżamy, tak jak tutaj, to oni wszyscy mają swoje szkoły.
A myślicie, że ta dziewczyna dzisiaj nie ma zajęć w szkole? Ma. Uwierzcie mi, że ma. I Nakielski Ośrodek Kultury w Nakle zwolnił dyrektora i w ogóle nie było tam mowy, że tam ktoś coś powiedział, że nie. Tak, jak najbardziej. Już jest zweryfikowana ta osoba u siebie w szkole, jako osoba, która tańczy, już jest ponad tym, Dokładnie, ponad tym, co robią inne osoby.
Szkołę.
Bo to nie jest takie tuzinkowe.
Chciałem jeszcze dodać, że podwyższymy ocenę z WF-u, jak ktoś bierze udział, nie? To z WF-u podwyższamy ocenę.
Można było powiedzieć, jak byli chłopacy, było więcej jeszcze. W Lublinie. Ale słuchajcie, ale w Kaszubach, nie, to są i już nie jest takie piękne. Słuchajcie, kiedyś Amiszki kojarzycie?
Tak jak już powiedział pan Andrzej i pan Tomek i naprawdę.
Jest okej. Nie po pierwszej próbie, ale po jakimś czasie, co można uzyskać z tego tytułu. Naprawdę warto przyjechać. Słuchajcie, ja wam...
Bo jeszcze ona się nie wypowiadała, tak?
Oleńko, chcesz coś powiedzieć? Nauczyć. Jest choreograf, który wie, jak i co powinno nastąpić, żebyście wy dobrze wyglądali. Uwierzcie mi, że dziewczyny, które wychodzą w takich strojach jak tutaj Julka, to jest Łowicz, jeszcze jest Kraków, jeszcze jest Księstwo, jest Lublin. Naprawdę dziewczyny super wyglądają. I wszyscy patrzą na nie, naprawdę też chciałabym tak wyglądać. Uwierzcie mi, bo to jest coś, co przykuwa uwagę, to jest coś, co nie zdarza się na co dzień. Chcesz coś powiedzieć?
Na próbach to nie jest tak, że przychodzicie i od razu tańczycie tak nie wiadomo jaka choreografia, jakie kroki w parze, jeżeli przyjdzie.
Musimy mieć
My pójdziemy, wybierzemy jakiegoś chłopaka, dobrze? Takiego dużego, silnego. Ale posłuchajcie, to urok Oli sprawił, nie? Że tu kolega.